Wysłuchaliśmy Ewangelii, która nam bardzo syntetycznie w kilku słowach przedstawia, jak dokonała się Epifania. A więc mówi o trzech mędrcach, my po polsku mówimy często trzech królach, może nie jest to właściwe określenie, którzy gdzieś tam zobaczyli gwiazdę na niebie, ruszyli w drogę i tak po drodze przez Jerozolimę aż dotarli do Betlejem, gdzie oddali pokłon, by potem wrócić do swojej ojczyzny. Jest to piękne opowiadanie, które miało miejsce oczywiście dwa tysiące lat temu. Ale jednocześnie, jako że jest to opowiadanie, które ukazuje drogę wiary właśnie tych mędrców ze wschodu, ono jest wciąż żywe. Ono wciąż się dokonuje. Jeden z wielkich malarzy włoskich, Bartolomeo Montagna, na przełomie piętnastego i szesnastego wieku, odmalowując właśnie tę Ewangelię, namalował trzech mędrców, jednego starego, jednego w średnim wieku, a jednego bardzo młodego. Bo mówi, że skoro jest to właśnie droga wiary, to każdy z nas otrzymuje to światło w różnym momencie naszego życia. Jedni otrzymują bardzo wcześnie, w młodym wieku, inni nieco w starszym, a niektórzy nawet pod koniec swojego życia otrzymują właśnie to światło. I dlatego to opowiadanie, które dzisiaj usłyszeliśmy, to wydarzenie, które miało dwa tysiące lat temu miejsce, ono wciąż się gdzieś odnawia, bo ono ciągle przypomina nam o tym, że nasza droga wiary jest bardzo podobna do tej, którą przeżyli mędrcy, może lepiej astrolodzy czy uczeni ze wschodu. Dlatego warto zatrzymać się przy tym wydarzeniu, warto spojrzeć na poszczególne etapy tego, tej ich drogi wiary, po to, żeby sobie też może uświadomić sobie samemu, każdy z nas, że tę wiarę może w sposób bardzo podobny przeżywa. Zacznijmy więc od tego pierwszego momentu, tych właśnie astrologów, którzy gdzieś tam patrzą w niebo, wznoszą wzrok nieustannie do nieba, bo studiują gwiazdy. I w pewnym momencie widzą gwiazdę, która, widzą światło gwiazdy, która jest inna od wszystkich innych. Możliwe, że znali teksty z pierwszego dzisiejszego czytania z księgi proroka Izajasza, a może jakiś inny starożytny tekst, który mówił, że kiedyś pojawi się światło, które będzie światłem dla przyszłych narodów. I pójdą, tak jak słyszeliśmy w dzisiejszym pierwszym czytaniu, i pójdą narody do Twojego światła, królowie do blasku Twojego wschodu.
Pójdą, by napełnić się tym światłem i oddadzą pokłon temu, którego spotkają, który będzie tym światłem. I dlatego właśnie ci mędrcy, ci astrolodzy, kiedy widzą to światło, to ruszają w drogę, moglibyśmy powiedzieć, no trochę nierozsądnie. Bo któż spoglądając w jakieś gwiazdy, kiedy widzi, że któraś się porusza, ryzykuje i podejmuje tak wielką drogę. Ale właśnie w tym jest wielkość tych ludzi. Choć nie wiedzieli, dokąd ich gwiazda zaprowadzi, choć nie wiedzieli, co ta gwiazda dla nich oznacza, to ruszyli w drogę. Pamiętamy inny przykład Abrahama, którego Bóg kiedyś powołał i mówi do niego: wyjdź z tej ziemi i pójdź do ziemi obiecanej, którą ja ci wskażę. Czy Abraham wiedział, gdzie ma pójść? Nie wiedział. Ale zaufał Bogu, bo wiedział, że Bóg go nie zawiedzie, ponieważ wiedział, że skoro Bóg go powołał i Bóg go posyła, to chce dla niego wielkiego dobra. To samo myśleli ci właśnie astrolodzy, ci właśnie mędrcy ze wschodu. Skoro ujrzeli tę gwiazdę, to poczuli, że w tej gwieździe jest zaproszenie do tego, aby podjęli trud i ruszyli w drogę. I to jest pierwszy piękny przykład dla nas wszystkich wierzących. Byśmy umieli tak jak oni zaufać Bogu. Byśmy tak jak oni umieli podejmować to wezwanie, które Bóg nieustannie kieruje do nas i podjęli tę drogę wiary, nie wiedząc dokąd idziemy, ale pewni do tego, że Bóg nas nie opuści, że Bóg nas poprowadzi ku celom znacznie wyższym. I ruszają w drogę. To nie tak jak dzisiaj wsiadamy do pociągu, do samolotu, do samochodu, przemieszczamy się bardzo szybko z jednego krańca w drugi kraniec Polski. Oni ruszają na wielbłądach. A więc możemy sobie wyobrazić i trud, i niebezpieczeństwo po drodze, i wszystkie inne trudności, i nie wiedzą dokąd iść, i pytają po drodze i tego i tamtego, gdzie się narodził król, i nikt nie wie, gdzie się narodził. I tak przybywają do Jerozolimy i pytają po kolei, nikt nie jest w stanie powiedzieć, nawet kapłani, którzy przecież znali Stary Testament, którzy przecież opierali całą swoją posługę przy świątyni właśnie na księgach powtórzonego prawa, na księgach prorockich Starego Testamentu. I ktoś dopiero mówi, prawdopodobnie, bo księgi mówią w Betlejem. Idą do Heroda i Herod zatrwożony, że miał się narodzić jakiś król. I mówi, idźcie, a kiedy go odnajdziecie, wróćcie, żeby powiedzieć mi, gdzie się narodził, abym mógł mój ja oddać pokłon. I wiemy, co potem Herod zrobił, kiedy zobaczył, że mędrcy nie wrócili. Kazał pozabijać wszystkich młodzianków do dwóch lat. Jakaż straszliwa historia.
Ale ten etap właśnie poszukiwania miejsca narodzenia również przeżywamy i my. My również, jak ci mędrcy od naszych najmłodszych lat, pytaliśmy i rodziców, i może dziadków, i pytaliśmy kapłana na, na katechezie, i w kościele pytaliśmy nieraz, i ksiądz wyjaśniał tę drogę właśnie wiary. Uczyliśmy się tej drogi wiary, pytaliśmy, gdzie jest ten Jezus, kim On jest, co On wnosi w nasze życie. Byliśmy jak ci mędrcy ze wschodu. Ale dzisiaj to może my jesteśmy tymi, których nas, których pytają. Może ci wszyscy wokół nas i może ktoś jest w naszej rodzinie, który odszedł do kościoła od wiary i mówi, gdzie jest Jezus Chrystus? I może ten sąsiad z mojej klatki, który nie może sobie poradzić z wiarą, bo zmarł mu ktoś najbliższy i tę wiarę traci, mówi, gdzie jest Jezus Chrystus? I może spotykamy młodzież, która wypisuje się z katechezy i pyta swoim życiem, gdzie jest Jezus Chrystus? I może widzimy tego człowieka na ulicy, któremu się życie pogmatwało i który swoim życiem stawia nam to pytanie, gdzie jest Jezus Chrystus? I tak wielu pyta nas swoim życiem. I co odpowiadamy? Czy od tego, który na ulicy jest, odwracamy głowę? Czy próbujemy mu pomóc, żeby pokazać, gdzie jest Jezus Chrystus? Czy ten sąsiad, który nie może sobie poradzić z wiarą, bo stracił kogoś, czy jesteśmy mu gotowi powiedzieć, że ten Jezus Chrystus cię nie odpusz-, nie opuszcza, On ci towarzyszy swoją łaską, swoją miłością. Nie trać tej nadziei, nie trać wiary. Czy może zamykamy się i mówimy, no dobrze, sam sobie musi z tym poradzić. Czy ten uczeń, może nasze dziecko, może mój syn, a może sąsiada, może kogoś innego, który opuszczając katechezę pyta mnie, gdzie jest Jezus Chrystus, co mu odpowiem? Czy daję mu świadectwo wiary? Czy pokazuję mu swoim życiem, gdzie jest Jezus Chrystus, gdzie On się narodził? A przecież On narodził się nie tylko w Betlejem. Przeżywamy ten okres Bożego Narodzenia i w tym Bożym Narodzeniu widzimy, gdzie się Jezus Chrystus narodził. Święty Franciszek w, w grocie w Greccio, kiedy po raz pierwszy w roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku zorganizował żywą szopkę, potem jeden z braci namalował na ścianie najpierw grotę, gdzie się Jezus Chrystus rodzi. Potem ołtarz, bo na ołtarzu się rodzi Jezus Chrystus w Eucharystii, a potem namalował tych wszystkich, którzy przyjmują Jezusa do swojego serca, bo rodzi się w swojego życiu, w jego sercu.
I właśnie dlatego w dzisiejszym świecie, kiedy jest tych, którzy szukają wiary, tych przybyszów ze wschodu, możemy powiedzieć, którzy też nas pytają, czy my swoim życiem jesteśmy w stanie pokazać, że Jezus narodził się w moim życiu, że On jest obecny w moim sercu. Czy moje postępowanie, moje słowa, moje czyny, moje gesty, to wszystko, co czynię, czy one rzeczywiście mówią, że Jezus Chrystus jest we mnie? Przeżywamy ten piękny okres Bożego Narodzenia, żeby sobie to właśnie uświadomić. Jak bardzo ten Jezus pragnie być obecny w naszym sercu, jak pragnie być naszymi rękami, naszymi ustami, naszym słowem, naszym wzrokiem, naszymi ustami, uszami, żebyśmy widzieli, słyszeli i umieli dotrzeć do tych potrzebujących właśnie z tym żywym świadectwem, że Jezus narodził się w nas. Że to Betlejem jest w naszym życiu, w moim sercu. Że ja go swoim życiem pokazuję. Wtedy będziemy autentyczni, wtedy będziemy prawdziwi, wtedy będziemy rzeczywiście, jak Jezus i Maryja, pochyleni nad Jezusem. I tak uczniowie, i tak mędrcy ze wschodu docierają do Betlejem, aby tam oddać pokłon, kiedy go odnajdują. I znowu w tym małym dzieciątku położonym w żłobie, gdzieś na sianie, czy mogli rozpoznać Króla Jezusa Chrystusa, tę światłość wiekuistą, o której mówił Izajasz w dzisiejszym pierwszym czytaniu na siedem wieków przed narodzeniem Chrystusa? Ale zaufali po raz kolejny, że to jest właśnie Jezus Chrystus, Mesjasz, Zbawiciel. I my, kiedy modlimy się, kiedy jesteśmy na Eucharystii, kiedy czytamy Słowo Boże, czy rzeczywiście zawsze jesteśmy przekonani, że to jest Słowo Boże, że Jezus Chrystus w Eucharystii jest tym samym Jezusem, który narodził się w Betlejem? Czy my, czytając to Słowo Boże, słyszymy właśnie Jezusa Chrystusa, do nas, który do nas mówi? Potrzeba budowania tej wiary, potrzeba tego zaufania, potrzeba właśnie czasem tego pójścia dalej, zawierzenia, po to, żeby zrozumieć, że ten Chrystus jest z nami i oddać Mu rzeczywiście pokłon. I potem, tak jak mędrcy, zabrać Go ze sobą, aby ponieść Go w nasze środowiska życia, do naszych rodzin, tam gdzie jesteśmy, gdzie żyjemy, gdzie pracujemy, abyśmy tam o tym Jezusie nie bali się mówić, abyśmy się nie bali dawać świadectwa, abyśmy nie bali się rzeczywiście być Jego świadkami.
Taki jest sens tego Bożego Narodzenia, taki jest sens właśnie tej epifanii, objawienia się Jezusa Chrystusa nam i tym wszystkim, którzy tej wiary poszukują. I dzisiaj dziękujmy Bogu za to, że Bóg nas wybiera, że Bóg daje nam się poznać i że Bóg nas posyła. Bądźmy zawsze wierni temu wybraniu, temu posłaniu i temu, że On na nas liczy, że On nam wierzy, tak jak my budujemy tę wiarę razem z Nim. Byśmy byli tym Jego znakiem w dzisiejszym środowisku. Amen.